Współczesny człowiek ma wielkie problemy, żeby przyjąć cały depozyt wiary. Dzisiaj ludzie, kochani, tak naprawdę odrzucają większość depozytu wiary. Dzisiaj ludzie nie wierzą w to, co naucza Kościół. Idźmy dalej. Dzisiaj przeżywamy straszny moment w historii Kościoła, kiedy Kościół zaczyna sam zmieniać depozyt wiary. Kościół sam, pod naciskiem szatana, pod naciskiem prądów laickich, pod naciskiem tego świata, który nie wierzy, zaczyna dostosowywać depozyt wiary do współczesnego świata. Ostatnio na pewno żeście słyszeli, bardzo dużo na ten temat się mówiło, że w niektórych państwach biskupi wyrazili zgodę na to, żeby osoby rozwiedzione przyjmowały komunię świętą. Kochani, jeżeli do tego dojdzie, no to musimy odrzucić sakrament pokuty. Jeżeli do tego dojdzie, musimy odrzucić rozgrzeszenie. Jeżeli do tego dojdzie, musimy odrzucić pojęcie grzechu. No bo jeżeli cudzołóstwo przestanie być grzechem, no to wszystkie inne grzechy też przestaną być grzechami. Jeżeli człowiek może sam określać, co jest dobrem i złem, no to po co jest sakrament pokuty? Jeżeli człowiek sam te rzeczy z Panem Bogiem sobie może załatwić. To są, kochani, wszystko wielkie herezje. To jest wielka apostazja, którą Matka Najświętsza w Fatimie zresztą zapowiadała, która zaczyna powoli ogarniać dzisiejszy świat i wchodzi do wnętrza Kościoła. Błogosławiony papież Paweł VI powiedział, że do Kościoła wdarł się swąd szatana. Do Kościoła, do wnętrza Kościoła wdarł się swąd szatana. Kochani, co jest najważniejsze w depozycie naszej wiary? Co jest najważniejsze w depozycie naszej wiary? Dla naszej codziennej wiary, dla naszej relacji z Panem Bogiem najważniejsza jest Eucharystia. Najważniejsza jest Eucharystia. Pan Jezus powiedział wyraźnie: kto pożywa moje ciało, pije moją krew, ten ma życie wieczne. Ten ma życie wieczne. I nie łudźmy się, ci, którzy nie przyjmują Komunii Świętej, nie piją krwi Chrystusa, nie spożywają Jego ciała, nie mają w sobie życia wiecznego. Nie mają w sobie życia wiecznego. Prawdziwa Eucharystia, kochani, jest tylko w Kościele katolickim i prawosławnym. Żadne inne wspólnoty, żadne inne sekty, takie czy inne wspólnoty nie mają prawdziwej Eucharystii. Dlaczego? Dlatego, że nie mają prawdziwego kapłaństwa, nie mają prawdziwych sakramentów. To wszystko jest udawanie, to wszystko jest wymyślanie. Kiedy ktoś mi mówi, że protestanci mają biskupów, to jest fałsz. Nie mają biskupów, bo nie mają sukcesji apostolskiej.
Sukcesja apostolska, czyli przekazywanie kapłaństwa z pokolenia na pokolenie poprzez urząd biskupi, tylko w Kościele katolickim i tylko w Kościele prawosławnym. Kochani, dlaczego to jest takie bardzo ważne? Ponieważ w to, co my wierzymy, nie jest bez znaczenia. Czy my wierzymy w Boga prawdziwego i w to, co On objawił, w to, co On kazał wierzyć, czy my wierzymy w jakieś ludzkie mrzonki przez ludzi stworzone, wymyślone, ogołocone z prawdy, pozbawione prawdy? Wtedy będzie bezowocna, jeżeli ona nie będzie prawdziwa. My wierzymy po to, żeby się zbawić. Celem naszej wiary jest zbawienie wieczne. A więc wierzymy po to, żeby trafić do nieba, żeby spotkać Boga twarzą w twarz. Jeżeli ja wierzę w sposób fałszywy, nieprawdziwy, no to jak ja mogę spotkać Boga prawdziwego? Jak ja mogę spotkać Boga prawdziwego, jeżeli ja wierzę fałszywie? Siostry i bracia, święty Paweł mówi tak: chociażby z nieba zstąpił anioł i mówił wam co innego, niż ja wam mówię, niech będzie przeklęty. A więc depozyt wiary, który zostawił nam Pan Jezus, nie podlega żadnym zmianom. Drugorzędne rzeczy, owszem, tak, możemy zmienić. Przestawić ławki w kościele, przewiesić obrazy, podłogę na inny kolor pomalować, ale pierwszorzędne rzeczy nie ulegają zmianie. Byłem świadkiem w Niemczech nie tak dawno, kilka miesięcy temu miałem rekolekcję. Duża polska wspólnota parafialna. Tak patrzyłem na tych katolików, którzy przyjechali kilka lat wcześniej. Zachowywali się gorzej niż ci rodowici Niemcy, którzy tam się urodzili i wychowali. Kiedy zwróciłem uwagę jednej czy drugiej osobie, proszę księdza, to my tu tak żyjemy, to trzeba iść do przodu, proszę księdza. Kościół w Polsce jest, jedna pani mówi, 100 lat za murzynami, proszę księdza. To nie na dzisiaj już, nie na dzisiejsze czasy. Kochani, wiara nie podlega zmianom. Wiara nie podlega, depozyt wiary nie podlega zmianom. I pamiętajcie o tym, że nikt nie ma prawa zmieniać wiary. Ani żaden kapłan, ani żaden biskup, ani nawet sam papież nie ma prawa zmieniać depozytu wiary. Dlatego jak ktoś się powołuje na papieża Franciszka i mówi, że bo coś tam papież powiedział, to ja mówię, chyba źle zrozumiałeś. Bo papież nie ma takiej władzy, żeby zmieniać depozyt wiary.
I papież, i biskupi, i kapłani mają tylko jedną władzę: zachowywać i konserwować depozyt wiary, umacniać go, przekazywać go następnym pokoleniom. Natomiast Kościół nie ma władzy zmieniać wiary. Depozyt wiary ze swojej natury jest niezmienny. Depozyt wiary ze swojej natury jest niezmienny i nikt go nie może zmienić. Chociażby sam anioł z nieba przyszedł i mówił, że mamy wierzyć w coś innego, niż żeśmy do tej pory wierzyli. Święty Paweł mówi, niech będzie przeklęty, niech będzie przeklęty. Dlatego, kochani, nie słuchajcie nikogo, nikogo, kto by wam wmawiał, że depozyt wiary ulega jakimś zmianom. Nie słuchajcie nikogo, kto by wam pokazywał jakieś łatwiejsze rozwiązania, niż były do tej pory. Jakiś gdyby kto by wam mówił, a wy już się nie musicie spowiadać, bo wy już grzechów nie macie przecież. Bo dzisiaj świat zatracił grzech. Ilu ludzi chodzi do komunii dzisiaj bez pokuty, bez spowiedzi? Ilu? Nie setki tysięcy, miliony chodzą, miliony chodzą, bo nie mają grzechów. W wielu kościołach na zachodzie Europy porzucano konfesjonały. Czyja to wina? Czyja to wina? Nie tych ludzi. To nasza wina, wina nas, kapłanów i biskupów. Ile takich spotkałem kościołów na zachodzie Europy, gdzie już nie ma gdzie siąść i wyspowiadać człowieka. Nie tak dawno we Włoszech spowiadałem ludzi na kamieniu w lesie, bo nie było w kościele ani jednego konfesjonału, bo proboszcz doszedł do wniosku, że te konfesjonały stałe już nie pasują do nowego wystroju. A mówi, u mnie i tak się nie spowiada nikt. A czy ksiądz proboszcz siada do konfesjonału? A po co ja będę siadać, jak się nikt nie spowiada? A raptem jak ja przyjechałem do parafii, to dziesiątki ludzi, żeby nie setki, się chciały spowiadać. A ksiądz proboszcz przecierał oczy i mówi, no niesłychane, proszę księdza, naprawdę niesłychana rzecz, że tyle ludzi raptem chce się spowiadać. Pytałem tych ludzi, jak to jest, że do tej pory nie chodzili do spowiedzi? No bo nie mieli żeśmy gdzie chodzić, proszę księdza, bo nie było gdzie chodzić. Dlatego, siostry i bracia, dożyli żeśmy strasznych czasów. Strasznych czasów próby dla naszej wiary. Diabeł robi wszystko, żeby wiarę osłabić, żeby ludzi pozbawić wiary, bo wie, że jak ludzi pozbawi wiary, to ma tych ludzi już, o, tu ich trzyma. Tu ich trzyma. Dlatego, kochani, szukajcie, szukajcie Środowisk, parafii, kapłanów, gdzie jest żywa wiara. Wybierajcie rzeczy, które rozwijają waszą wiarę. Ile tutaj żeśmy ataków przeżyli w Chicago na Radio Czas Boga? Ile tutaj żeśmy słyszeli różnych pomówień, oszczerstw, obmów, a na moją osobę skromną ile tu pomyj było wylanych, że ksiądz to jest zacofany kompletnie, konserwatysta no do granic możliwości. Ja mówię, Bogu dzięki, że jestem konserwatysta. Konserwatysta to znaczy konserwuje prawdę. Konserware to znaczy zachować. To znaczy zachowuję prawdę, jak jestem konserwatysta. Gorzej, jakbyście mnie oskarżali, że jestem liberałem, to wtedy musiałbym się bać. Ale jak mnie o konserwatyzm tylko oskarżacie, to Bogu niech będą dzięki. Ile pomyj, ile zawiści, ile przeszkód, ile przeszkód. A najwięcej, kochani, powiem tak z bólem serca, od kapłanów. A najwięcej od kapłanów. Dlatego trzeba się modlić, kochani, o wiarę dla kapłanów. Trzeba się modlić. Pamiętajcie o tym, że przyszłość wiary na świecie zależy od kapłanów. Jest taka wielka nadzieja, kiedy jeżdżę po świecie, to widzę, że młodzi kapłani mają żywą wiarę. Ostatnio we Francji spotkałem taką grupę, dużą grupę, około 100 kapłanów, niedaleko koło Lyonu, też nowa wspólnota, która powstała. Modlą się, chodzą w sutannach, adorują codziennie Pana Jezusa. Młodzi kapłani, naprawdę gorliwy biskup. Odnowa wiary przyjdzie przez młodych. Odnowa wiary, ja w to wierzę głęboko. Święty Jan Paweł II tak bardzo wierzył, że odnowa wiary na świecie przyjdzie przez młodych. Dlatego módlcie się o świętych, dobrych kapłanów. O tych, którzy by wierzyli, którzy by mieli żywą wiarę. I nie dajcie sobie, kochani, wydrzeć swojej wiary, swojej własnej wiary. Nie wierzcie w żadne nowinki, które tu i tam są opowiadane. Że Ojciec Święty powiedział tamto, że Ojciec Święty pozwolił na tamto, na jeszcze na coś innego. No niestety w tej chwili w Europie mamy wielki, wielki podział w Kościele. Niektóre episkopaty, to sobie musimy wprost powiedzieć, Malta, Niemcy, zdaje się, że Hiszpania, jeszcze ktoś tam wprost zezwoliły na przyjmowanie Komunii Świętej przez rozwodników. No to jest wielka rana dla Kościoła. Jak sam kardynał prefekt Kongregacji Nauki Wiary powiedział, to jest pierwszy wielki krok ku schizmie w Kościele, ku podziałowi. Kilka dni temu biskupi w Kanadzie, w Ontario absolutnie się opowiedzieli przeciwko, powołując się na naukę świętego papieża Jana Pawła II powiedzieli, że to jest absolutnie niedopuszczalne, żeby rozwodników dopuszczać do Komunii Świętej. Kochani, ja bardzo współczuję ludziom rozwiedzionym. To jest wielka rana. Jeżeli tutaj są, żeby się nie poczuli dotknięci, bo to nie o to chodzi, żeby w jakiś sposób ich napiętnować, upokorzyć. Absolutnie nie. Ja jestem jak najdalszy od tego. Mam wielu przyjaciół, którzy przeżywają tę tragedię, że żyją w drugich związkach małżeńskich, ale nikomu z nich nie przyjdzie do głowy, żeby przystępować do Komunii Świętej. A jeżeli już, to pod jednym warunkiem, że żyją ze sobą jak brat i siostra. Że nie uprawiają seksu, tak to nazwijmy, po imieniu, kochani. No, nie ma innej opcji. Nie ma, tak to Pan Jezus wszystko stworzył. Małżeństwo jest nierozerwalne ze swojej istoty. I nikt nie może tego zmienić. Żaden papież, żaden biskup, żaden kardynał, żaden ksiądz. Nie ma takiej władzy na ziemi, żeby zmieniać naukę Pana Jezusa. A jeżeli komuś się wydaje, że ma, to jest w wielkim błędzie. Nikt takiej władzy z nas nie ma. Tak pięknie powiedział papież Benedykt XVI, że każdy papież jest tylko strażnikiem i sługą depozytu wiary. Każdy papież jest tylko strażnikiem i sługą depozytu wiary. Dlatego nie oczekujmy na jakieś zmiany w tym depozycie wiary. Nie oczekujmy na to, że pewnego dnia nam powiedzą, obudzimy się i przeczytamy na internecie, że nie ma grzechu już. Nie ma grzechu. Kochani, chociażby cały świat był w błędzie. Cały świat, wszyscy ludzie na świecie. To błąd nie przestaje być błędem. I chociażby cały świat gardził i pluł na prawdę, to prawda nie przestaje być prawdą. To nie my ludzie decydujemy o tym, co jest błędem i co jest prawdą, ale to Bóg decyduje o tym. Bóg jest tym, który ustala zasady, który podaje nam prawdy, w które my mamy wierzyć. On nam przekazał depozyt naszej wiary. I albo wierzymy, jesteśmy ludźmi wierzącymi, albo nie wierzymy, jesteśmy ludźmi niewierzącymi. Niestety dziś mamy ten problem w Kościele, wielki problem, że wielu ludzi traktuje wiarę w sposób wybiórczy. Proszę pani, czy pani jest wierząca? Ależ tak, proszę księdza, jestem wierząca. Ale, no i po tym ale już, jak pani mówi przez 5 minut i wszystkie swoje wywody wyłoży, to już wiem, że pani jest niewierząca. Po tym ale właśnie, owszem, pani wierzy w Boga, ale ten Bóg, w którego pani wierzy, nie ma nic wspólnego z tym Bogiem objawienia.
Z Bogiem chrześcijan, z Jezusem Chrystusem. To jest Bóg, którego ta pani czy ten pan stworzyli na swój własny użytek, według swoich własnych potrzeb. Zazwyczaj jest to Bóg miłosierny w sposób fałszywy. Kochani, piekło jest pełne tych ludzi, którzy wierzyli w nieskończone Boże miłosierdzie. Pewnie powiecie, co ten ksiądz opowiada. Jak to wierzyć w Boże miłosierdzie i iść do piekła? No tak, tylko że wierzyli w sposób fałszywy w to Boże miłosierdzie. W sposób zuchwały. Myśleli, że ponieważ Bóg jest miłosierny, to oni mogą robić absolutnie wszystko, co chcą, na co mają ochotę. No właśnie, to jest fałszywa wiara. To jest fałszywa wiara, kochani. Dziś wielu ludzi na świecie wyznaje fałszywą wiarę, bo człowiek musi wierzyć, bo człowiek bez wiary umiera. Człowiek bez wiary umiera, jak w nic nie wierzy. Musi w coś wierzyć. Ludzie wierzą w psy, koty, w telewizję TVN24, znam takich, którzy wierzą, to są dogmaty wiary dla tych ludzi. Co tam jest powiedziane, to jest dogmat wiary numer 1 po prostu. Kochani, no człowiek musi w coś wierzyć. Dlatego zapytajmy siebie, jaka jest nasza wiara. Czy nasza wiara jest prawdziwa, czy fałszywa? W co wy wierzycie, kochani? Ja was dzisiaj pytam. W co wy wierzycie? W jakiego Boga wy wierzycie? Wierzycie w Boga prawdziwego, żywego? Czy wierzycie w Bożka jakiegoś, którego żeście sobie utworzyli według własnych potrzeb? Mam nadzieję, że większość tutaj obecnych ma wiarę żywą i prawdziwą. Ale kochani, wszyscy mamy pokusy. Wszyscy mamy pokusy. Tak jak wam wczoraj mówiłem, do tego, żeby wiarę upraszczać, ułatwiać, żeby iść na skróty. To jest wielka pokusa w życiu wiary, żeby iść na skróty, żeby wybierać rzeczy łatwiejsze, rzeczy, które mniej kosztują. A może to nie jest tak do końca? Ile razy spotykam ludzi, którzy mają na przykład, niby ludzie wierzący, a opowiadają takie bzdury na przykład odnośnie życia wiecznego. A proszę księdza, kto tam był, kto tam widział, nie wiadomo jak tam jest. No ja wierzę w to, że jest niebo, no piekło, to Bóg jest miłosierny, to nie wiadomo, czy piekło jest. I takie nieraz jak z ludźmi się rozmawia, to zaczynają takie głupoty zaczynają stulać. Tak 3 po 3, para 15, ale ludzie wierzący. No właśnie, kochani, diabeł robi wszystko, żeby podbyć naszą wiarę. A im ta wiara słabsza, tym mu się to bardziej udaje.
Ludzi, którzy mają wiarę płytką i taką wątpiącą, mamy bardzo wielu. Bardzo wielu. Dlatego, że z tą wiarą nic nie robią. Nic nie robią. Macie Pismo Święte w domu? Ręka do góry. Wszyscy mają. A jak często czytacie to Pismo Święte? Jak często czytacie? 50-50, no nie? Właśnie tu widzę, 50-50. Codziennie, no Bogu dzięki, jak codziennie czytał. A prasę katolicką kupujecie, czytacie od czasu do czasu prasę katolicką. Bo to, że radia słuchacie, to wiem. <laughs> Bo to, że radia słuchacie, to wiem. Ale, kochani, a dzienniczek siostry Faustyny macie w domu? Macie. A czytacie ten dzienniczek? Kochani, my musimy naszą wiarę rozwijać. Musimy rozwijać naszą wiarę.